Cześć! Dzisiaj przygotowałem dla Was recenzję wędki, którą wydaje mi się, że będziecie mogli zastosować podczas sezonu pstrągowego, który już zaczął się na wodach całej Polski. Będzie to produkt firmy Dragon. Jest to wędka Dragon Moderate, stworzona... Cała seria została stworzona po to, aby odejść nieco od trendu, który <laughs> dostaliśmy ostatnio od Dragona, gdzie mieliśmy większość szybkich wędek o akcji fast. Tutaj Dragon, tworząc serię tych wędek w kooperacji z japońskimi producentami blanków, zaczął się wzorować na trendzie tam panującym, gdzie wędki mamy nieco wolniejsze. Tu charakterystyką miała być głównie akcja medium. I powstało 18 modeli tych wędek, gdzie znajdziecie 4, które będą przeznaczone do takiego łowienia bardziej z opadu okoń, sandacz. Tu mamy takie wędki, które są o akcji medium, aczkolwiek mimo wszystko to są szybsze kije. Środek mamy wypełniony kijami nieco dłuższymi na większe rzeki. Tam znajdziecie od kij, które mają wyrzucie od 2,12 do bodajże 50 gram, czyli możemy łowić i klenie i znajdziecie model na trocie. Natomiast ta wędka, którą ja przygotowałem dla Was, jest to egzemplarz trzech najdelikatniejszych. Mój egzemplarz to Dragon Moderate, który ma 2,52 długości i wyrzut jest od 4 do 15 gram. Te wędki to ta najdelikatniejsza część. Kolejną rzecz, one mają najbardziej paraboliczne ugięcie. Wędeczkę dostaniemy, tak jak tutaj widzicie, w ładnym, takim estetycznym, czarnym pokrowcu. Dragon daje nam do wyboru dwa rodzaje rękojeści. Możecie dostać taką wędkę jak ja mam, która jest cała w piance Ewa. Ale jest też wersja kork z wstawką korkową, tam jest to połączone na zasadzie takiej, że elementy rękojeści będziecie mieli i korkowe, i piankowe. Pianka zastosowana to naprawdę świetnej jakości pianka Ewa japońska, twarda. Nie miałem z nią żadnych problemów. Jeżeli chodzi o korek, jest to korek klasy AAA Extra Select portugalski. Dragon zastosował uchwyt kołowrotka IPS Fuji. Także już mamy tak bardzo fajnie to zrobione. Jeżeli chodzi o przelotki, mamy tu Fuji Alconite w ramce K, które mają zapobiegać splątaniom.
Znajdziemy też tą ważną rzecz, o której bardzo często wspominamy, mianowicie to małe oczko, na którym możemy zahaczać przynęty, żeby nie robić tego na przelotkach i kołowrotkach, jak wielokrotnie powtarzamy. Ta wędeczka według mnie jest do zastosowania klasycznego łowienia pstrągów, gdzie naszą przynętą będziemy posługiwać się woblerem, gdzie będziemy posługiwać się blaszką. Możemy też zastosować gumkę, aczkolwiek według mnie wobler i blaszka jest idealna do zestawienia z tym kijem. To nie jest kij, gdzie będziemy używać malutkich jigów, które będą ważyły grama i mniej. Tutaj sugerowałbym raczej tak właśnie, tu mamy CW, tak jak wspomniałem, 4,15. Według mnie od 3 gram bardzo fajnie się z tym kijem współpracuje. Jeżeli macie gumkę, nie wiem, klasy 2 cale, do tego dołożysz główkę 2-gramową, ten kij to fajnie ogarnie i połowisz. Ja zestawiam ten kołowrotek, raczej tą wędkę najczęściej z kołowrotkiem Battle w rozmiarze 3000, bo fajnie mi wyważa ten kij. Jednym z założeń tej serii było to, że te blanki mają być bardzo cienkie, więc wpłynęło to na to, że blank jest cienki, ale jego grubość ścianki blanku jest zwiększona, otwór w środku jest mniejszy, więc pomimo tego, że ten kij wygląda bardzo smukle, on swoje potrafi ważyć, w sensie ta górna część, więc no nie sugerowałbym tutaj kołowrotka w rozmiarze 1000, bo wydaje mi się, że po prostu będzie wam go źle wyważył. Jak widzicie, to właśnie jest zestawienie, którego używam z tą wędką, czyli tak jak tutaj mamy tą wędeczkę, którą omawiamy, plus Battle to jest Battle z pierwszej edycji, taki dość ciężki kołowrotek, ale jak widzicie, o tu ładnie wyważa nam tą wędeczkę. A jak wiemy, podczas łowienia pstrągów oddajemy bardzo dużą ilość rzutów, a jeśli oddajemy bardzo dużą ilość rzutów, nie możemy sobie pozwalać na jakiś dyskomfort podczas łowienia, bo po prostu no, ta ręka będzie nam się męczyć. Battle może nie jest najlżejszym kołowrotkiem, ale z drugiej strony, jeżeli dobrze współpracuje z tą wędką, mi odpowiada. Jeżeli chodzi o to, jak ja na nią łowię, to najczęściej używam wobków takich w rozmiarze do 6 cm, bo gdyż jakoś nie lubię łowić pstrągów na duże przynęty. Jeżeli chodzi o gumki, to najczęściej jest to po prostu zwykły twister i on też jest tak mniej więcej do 6 cm. Obrotówki raczej jedynki, jeżeli dwójka, to stosuję longa do tej wędki w zestawieniu, tak żeby mi się wygodnie łowiło, nie wiem, takie wahadłóweczki jak tutaj widzicie, ona ma, nie wiem, może jakieś 3-4 cm.
Pomyślałem o tej wędce dlatego, że jak zauważyliście, często omawiamy temat łowienia takiego bardzo lekkiego i tak dalej, a wiem, że nie do końca wszystkim to odpowiada, a ta wędka według mnie jest takim zdrowym kompromisem. Obsłuży wam lekkie przynęty, z trochę większą da sobie radę, także do takiego klasycznego pstrągowania z klasycznymi przynętami, takimi jak właśnie wobler czy blaszka, będzie wam świetnie służyła. Ma ona taką lekko szczytową akcję, ale tuż pod jakimś ciężarem będzie przechodziła mniej więcej w tej sekcji w głębsze ugięcie. Dość ciepło trzyma rybę, nie zaliczyłem na nią jakiejś większej ilości spadów, także naprawdę przyjemnie się nią łowi. Jeżeli chodzi o odległość rzutów, uważam, że tą wędką do łowienia pstrągów na niedużych rzeczkach, takich jak widzicie tutaj za mną, łowi się idealnie, ale na przykład na Dunajec wolałbym coś mocniejszego, wolałbym coś dłuższego. Dlatego to jest taka wędka do niedużych rzeczek, takich jak powszechnie zawsze nazywamy ciurków pstrągowych. Wędkę, którą wam dzisiaj przedstawiam, nie jest z nowej serii, ale zanim przygotowałem dla was ten test, sprawdziłem i da się dostać te wędki jeszcze w wielu sklepach internetowych. A co ważne, pamiętam, kiedy ta wędka wychodziła do sprzedaży, kosztowała, pamiętam, że ponad 400 zł, nawet koło 500. Ja odczekałem, pojawiła się druga edycja, a ja świeżo po tym znalazłem sporo promocji i kupiłem ją za jakieś 350. I co? Właśnie uważam, że wędka wtedy, kiedy ona wychodziła, była ciut za droga. A tuż po tym, jak pojawiły się pierwsze promocje po tym lifcie, w wejściu drugiej, że tak powiem, edycji tych wędek, ta cena spadła i już zrobiło się tak naprawdę fajnie, miło i przyjemnie, dlatego że mamy, jak widzicie, no, komponenty naprawdę z wysokiej półki zastosowane. I jeżeli już tak jak mi udałoby wam się ją dostać za jakieś 350 zł, to uważam, że jest to naprawdę fajny kij do łowienia pstrągów na niedużych rzekach. Mi osobiście się sprawdził, podoba mi się. Jest bardzo estetycznie wykonany. Jedyne co to przez zwiększenie tej ich grubości ścianek blanku wydaje mi się, że ten kij ma taką trochę tendencję do lecenia na pysk, tak kolokwialnie mówiąc, czyli po prostu ta sekcja tutaj przy tym krótkim dolniczku, bo ten dolniczek ma bodajże 28 cm, górna jest dość ciężka, i bo przecież ja mam tu dość duży kołowrotek, prawda? To jest Penn Battle w rozmiarze 3000, który nie jest lekki. Ja najczęściej używam tego kija raczej z żyłką, nie z plecionką, gdyż cała jego ciepła akcja i przeznaczenie do łowienia na woblery, tudzież blaszki bardziej mi odpowiada do żyłki.
I ogólnie jakoś wolę łowić pstrągi na żyłkę. Jeżeli używam plecionki, to tylko do tych najmniejszych przynęt, żeby po prostu poprawić odległość rzutu. Ale to już mówimy o takich naprawdę malutkich jigach robionych na hakach muchowych, które tam schodzi ich waga ogólna mocno poniżej grama. To już jest wędka, o której może pomyśleć osoba naprawdę taka już, która jakiś... Może nie jest to może wędka na pierwszą wędkę, gdyż może ciut za droga, ale osoba, która chce może nawet na pierwszą wędkę wydać troszkę więcej kasy. Mam kilka kijków innych od Dragona i nie narzekam na nie, na ich jakość wykonania, nie zdarzyły mi się z tym problemy, także jakościowo jest ok. Ja nie ukrywam, że jedną z przyczyn zakupu tej wędki bardzo spodobał mi się jej design i to mnie skusiło, żeby ją kupić. No ale no, nie wszyscy jesteśmy gadżeciarzami i <laughs> potrzebujemy czegoś, co super wygląda, bo dla mnie ta wędka bardzo fajnie wygląda. Jeszcze to pamiętam, że przy tego typu kijach to był jeden z pierwszych modeli, gdzie zastosowano te przelotki na ramce K. Miały one na celu zmniejszyć ilość splątań, owijania się żyłki po prostu o przelotki, gdyż ten kształt miał powodować to, że przy pociągnięciu za tą żyłkę ona się będzie sama automatycznie odplątywać. Także, tak jak teraz widzicie, wędka na początku delikatnie składa się górą, ale wraz z zwiększeniem obciążenia przechodzi nam taką bardziej paraboliczną akcję, ale tu jeszcze nam troszkę zostaje zapasu mocy. Ale jak widzicie, głębokie potrafi dość ugięcie zachować. A przy holu tak walecznej ryby, jaką jest pstrąg, to naprawdę duża zaleta. Szczerze łowiłem nawet tą wędką szczupaki i na niedużych rzeczkach i też się sprawdzała z powodzeniem. Taka, wiecie, 3-calowa guma, jakieś takie 4-5 gram. Ta wędka bez problemu to ogarnęła. Takiego wopka typu, nie wiem, 6-7 cm, takiego ciut większego w niedużym nurcie albo prowadzonego z nurtem też bez problemu ogarnie. Także podsumowując dzisiejszą recenzję, firma Dragon oferuje nam za około 350 zł naprawdę dobry kij do łowienia pstrągów, który znajdzie też zastosowania przy łowieniu innych ryb. Tak jak wspomniałem, ja łowiłem na niego też szczupaki, zdarzyło mi się łowić okonie i naprawdę dobrze się sprawdził. Dostaniemy Naprawdę dobrej marki komponenty, także no, wędka jest zrobiona z Matora i przelotki mamy Fuji, uchwyt Fuji, naprawdę dobrą piankę, pomimo tego, że tak jak wspomniałem, łowię na nią pomiędzy 2 a 3 lata, na niej nie widać dużych ślad zużycia. Mamy ten fajny zaczep na przynętę, nie wiem, nawet przelotki to markowy Goodboard, który został tu użyty. Ja osobiście lubię firmę Dragon, aczkolwiek zarzuciłbym jej to, że czasem troszeczkę przecenia swoje produkty, ale w zamian zawsze daje bardzo atrakcyjny design, daje dobrą jakość wykonania sprzętu, bo mam tego Moderate'a, mam Ultimę, miałem dwie wędki z serii Select Guide, miałem też wędkę Dragona Fishmakera, także no, przerobiłem kilka wędzisk tej marki i szczerze na żadnej się nie rozczarowałem. Raz z mojej winy złamałem jedną wklejkę, ale z drugiej strony też producent bez problemu to wymienił. Jeżeli o to chodzi, ja bym tą wędkę, gdybym miał jej wydać ocenę, daję jej naprawdę bardzo mocno 6. Gdyby się ją udało kupić taniej, dałbym jej więcej. Podsumowując dzisiejszy film, dostajecie kolejny test, a to dlatego, że zauważyliśmy, że testy, które robimy dla Was, cieszą się naprawdę dużym powodzeniem. Niezmiernie nas to cieszy. Z drugiej strony wydaje mi się, że robimy to całkiem rzetelnie, bo wszystkie kije, które przedstawiamy, to kije, z którymi, że tak powiem, pracujemy dość długo. No, Adaś ma Dancera, którego robił wam ostatnio jakieś 2 lata. Chyba najmłodszy kij, który wam sprawiliśmy, to był Faworyt, ale zapewniam wam, że Adaś go naprawdę mocno eksploatował. Ja też wszystkie, które kije robiłem, naprawdę dużo z nimi pracujemy. I każdy z tych kijów został nabyty drogą jakiejś potrzeby. Z reguły też w filmach mówiłem wam o tym, że nie wiem, ja chciałem mieć kij na pstrągi z niedużych rzek. Kiedy robiłem dla was Savage Gilla RF-a, mówiłem, że chciałem mieć kijek na okonie do łowienia w określony sposób. Także cieszy nas wasze zainteresowanie i chcielibyśmy, abyście wyrażali jak najwięcej swoich opinii. I wolelibyśmy to, gdyby to były częściej jakieś bogatsze, rozbudowane komentarze niż taka zwykła łapka w dół, która nie jest tak za bardzo niczym podparta. Dużo bardziej do myślenia da nam kilka konstruktywnych zdań i krytyki. Także na dzisiaj to wszystko. Zapraszamy na naszego Facebooka. Łukasz naprawdę stara się dbać o niego i dość często coś wrzuca. Na stronie też ostatnio się coś nowego pojawiło. I cóż, do zobaczenia w kolejny piątek. Cześć!
By być z filmami na bieżąco, kliknij subskrybuj.